Witajcie kochani na moim kanale. Na dzisiejszy odcinek zakupiłam cztery zdrapeczki. Dwie zdrapeczki X X L krzyżówka i dwie X L krzyżóweczka. Już po części ich nadrapałam i może zaczniemy od tych yy, yy, mniejszych. I mam tą jedną krzyżówkę z numerem siedemnaście. I tutaj się mi w pierwszej krzyżówce nic nie ułożyło, a w drugiej jest jeden, dwa wyrazy są Boa i Ewa. A w y, bonusiku brakują nam trzy literki jeszcze. Także szukajmy. Mamy teraz S. Szukajmy S. Tu jest S. Tu jest jeden wyraz, ale tu jest dopiero pierwszy. Aha, tutaj dwa S. I jeszcze nie ma. I w tej krzyżóweczce. A w tej mamy S. Nie widzę, jest jedno. Jedno S. Dobrze. Teraz mamy R. W bonusie nie ma R. Tu jest jedno, dwa i tu są, ale nam na razie to jeszcze nic nie układa. Zobaczymy w tym. A w tej krzyżówce jest tu, tu i tu. Dobrze. Jeszcze mamy dwie literki, to jest M. No w bonusiku jest, ale to już nam nic nie da. M, M. Tu jest teraz drugi wyraz. Max. I jeszcze M szukajmy. Tu jest M. Tu jeszcze S było. I M. Dobrze. A w tej jest jedno M. Ostatnia to jest literka J. Czy ona nam coś jeszcze utworzy? To się okaże, zobaczymy. Nie, bo tutaj nic w ogóle nie ma J, ani jednej. No dobrze. Także zobaczymy kontrolne. U D oczywiście. To bierzemy tą drugą. W tej tylko nam brakuje do bonusu jedna literka O. I w pierwszej krzyżówce nic, a i w drugiej też nie, nie ma żadnego słowa jeszcze. No nie ma. Dobrze. Mamy teraz D i O. O, coś będzie, bo będzie, jest ten bonusik. Ale szukajmy jeszcze tu. O, D.
Zobaczymy, czy tutaj nam coś jeszcze się utworzy. O i D. Chyba, aha, tu jeszcze D. I tu na dole. Dobrze. Tu mamy O. I jeszcze D było. Tu jest jeden wyraz, ale to jest pierwszy tu. Dobrze. Jeszcze zerknę. I jeszcze mamy X i C. Zobaczymy. W pierwszej tu jest C. Jeszcze tu na dole. A w drugiej nie widzę w ogóle C. No bo nie ma faktycznie. No nie ma. Dobrze, to sobie sprawdzimy, co mamy w bonusie. No jest zwrocik pięć złotych. Powinno być A A. No i jest. Dobrze, to jest zwrocik. Teraz tak, teraz tą dużą krzyżówkę. I w tej, tak, w pierwszej nie ma nic. W drugiej jest hel, jeden wyraz. A w tej trzeciej jest też jeden ner. Nie, dwa są ner i Opole. Dobrze, odkrywamy następną literkę, to jest literka B. Bonus się na pewno już nie ułoży, ale zobaczymy tu, czy coś nam pomogą te literki. Tu jest B, a w ostatniej tu mam jedno B. Tak. Następna to jest Z. No jest w bonusie, ale tu jeszcze zobaczmy. Z i Z. Dobrze. Tu jest też jedno. No jedno było. I w tej jeszcze Z. No i nie ma. Ostatnia literka to jest I. Może ta ostatnia coś tam pomoże. No jest pierwszy tutaj wyraz. Tu jest pierwszy. Tu jest drugi. Ale nie będzie trzeciego. Zaraz. Jeden na pewno. A gdzie ten drugi zaznaczałam? Tu uczucie. I drzwi. O, nie ma więcej. Dobrze, szukajmy teraz tutaj to, tej literki I.
Też się nic nie ułożyło. A w ostatniej, no mamy trzeci wyraz. No fajnie. Raz, dwa, trzy. Ale no tu jest czwarty lis. Czwarty. I teraz zobaczę jeszcze tu, ale tu nic nie dało. Czwarty i tu jeszcze i piąty. Ale jeszcze sprawdzę. Cis, ć i s. Zgadza się. Opole. O, P, O, L, E. Zgadza się, to jest drugi. Opole. Cios. C, I, O, S. Trzeci, oczywiście. Trzeci. Pierwszy, drugi. Lis. Czwarty będzie L, I, S. Czwarty. Ner. N, E, R. Piąty. Zaraz, jeszcze raz sprawdzę. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery. Będzie piąty? Cztery są. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie ma piątego. Dobrze, sprawdzę kontrolne. E, E, a kontrolne E, E. Tylko że tu może być mnożnik. Nie, razy jeden. Jeszcze raz zobaczę, dobrze? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, pięć jest. A pięć to jest trzydzieści złotych. No to będzie się zgadzało E E. Dobrze, jeszcze mam jedną. Ta jest z numerkiem cztery. I tutaj tak, w bonusie brakuje nam B. A w pierwszej jest jeden wyraz, w drugiej nie ma nic, a w trzeciej jest też jeden, dwa. Dwa wyrazy są w trzeciej. Dobrze, to jeszcze mamy te literki, odkrywamy G. A G, mamy G. Tu jest też, ale nic nam nie utworzyło. I jeszcze tu mam. Dobra. Następna. Oj, to nic. Ale ta T jeszcze może coś uratuje. Chociaż nie wierzę. Chociaż nie wierzę. T. Jest jeden wyraz. Drugi. Jeden, drugi. To chyba są tylko dwa. Chyba że coś znów ominęłam. Ale to się zaraz okaże. Jak odkryję. Zobaczymy.
O, no to na pewno już nie. O J. Dobrze, to może podsumuję. Na dzisiejszy odcinek kupiłam cztery zdrapeczki, dwie krzyżówki duże i dwie te mniejsze po pięć. Z tego wygrała nam jedna duża i jedna mała. Mała nam dała zwrocik pięć złotych, a duża nam dała trzydzieści złotych. Także w sumie wydałam trzydzieści złotych, a w sumie jest trzydzieści pięć. Także super odcinek. Dziękuję ślicznie za uwagę. Zapraszam na następne odcinki. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pa!